Siema, siema, tutaj Tomi, a w tym odcinku będę robić najlepszy miecz w grze. Nie będzie mieć tylko naprawy, ale naprawa na nim raczej nie będzie przydatna, bo będzie mieć niezniszczalność i będzie nederytowy. Na razie ma wszystkie enchanty, jakie się da zdobyć na survivalu na takim mieczu, tylko nie ma klątwy znikania. Ale tam. No to dobra, robimy go. Ma grabieża, ma ostrość, ma zaklęty ogień, niezniszczalność i odrzut. I z czego wiem, będzie atakować na hita z krytykala. No więc zobaczymy. Dobra, jest. To teraz na jakimś mobie przetestuję. O, tu już jest jeden. Okej, chyba... Nie, nie zadałem mu kryta. Dobra. Ale jeszcze będą kolejne moby. O, już się użył trochę. Ale tam. No i mam szkieleta. Może szkieletowi zada. Kurczę, znów nie zadało kryta. Dobra, trudno. To jak nie temu mobowi, to może creepera? Kurczę, no. Serio, przez te lagi nie mogę nawet kryta walnąć. Przez lagi źle zadaję, tak to mi zawsze wychodzi. Dobra, albo będzie ostatni mob jakiś, albo teraz walnę ostatnie kilka mobów. Jak im nie zada kryta, to ja już nie wiem. No, zadało kryta. Jak widzicie, poszedł na hita. Ale tu to się nie chce zadawać. Przez te lagi. Dobra, trudno. Najlepszy miecz jest już zrobiony. To pokażę wam, co tutaj na razie zrobiliśmy na serwerze. Tylko kilka rzeczy. Jak, nie wiem, jak będziecie chcieli, to będę mógł pokazać cały serwer, oprowadzić. To tutaj jest mój ten, jak się nazywa? Tak, sklep z miodem. Tutaj takiego strażnika zrobiłem. O, i w tym takim żółtym slajmie kolega zrobił. Jest beacon.
W odcinku jak zabiliśmy Withera, to właśnie gwiazdę zdobyłem. O, tu idzie kryt ładnie. Trochę lewla jeszcze wpada i muszę coś zjeść. Dobra, zjem schabka. Tutaj jest takie muzeum. I to pewnie was zastanawia, co to jest. Już pewnie wiecie. Tak, to jest sztuczny nether w prawdziwym świecie. Taki bardzo mały. Tutaj jest spaczony las, tutaj ten karmazynowy. O, i tutaj, nie wiem, co to miało być, tutaj pigmen, znaczy tutaj miały być te zogliny, ale jednak pigmen. Tu taki portal. Tu kolega twierdzę zrobił. I patrzcie, to jest takie fajne miejsce bardzo. Jeszcze Soul Sand Valley jest niedokończone trochę. O tam, ale będzie. O, zombie jockey się zrespił. No i gino. Aha, wsiadł na tego zombiaka. Trudno jest tego kryta zadać. I to taki ma być bardzo mini bastion. Też właśnie Gunstar budował. Taki bardzo, bardzo malutki dosłownie. Może temu creeperowi się uda zadać? Nie! O, ale przypał będzie, jak on wybuchnie. Gdzie on jest? Pewnie wybuch. Dobra, później naprawię. Aha, wywaliło mnie z serwera. Dobra, trudno, ale ja wam dziękuję za oglądanie. No więc dzięki, cześć i na razie.